Zbierając się do wyjścia, spostrzegła swoje odbicie na szkle między szafkami w kuchni. Cholera. Przez chwilę zastanawiała się, czy nie powinna się jakoś ogarnąć. Jest w końcu kobietą, wizytówką ich komisariatu, jak żartował sobie stary. Długie, ciemne włosy upięła wysoko i niedbale. Grube kosmyki wymykały się z koka, który sprawiał wrażenie, jakby miał się zaraz rozpaść. Oczy podkrążone i lekko opuchnięta jeszcze z niewyspania buzia. Zabrakło jednak czasu, by coś z tym zrobić. Szef by się wkurzył, gdyby nie przyjechała najszybciej jak się da. Zresztą, niby dla kogo miałaby się stroić? Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny kwietniowy, wiosenny dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Na Wielkim Buku, co wiadomo nie od dziś, mamy słabość do kryminałów, co więcej, do kryminałów pióra naszych rodzimych autorek. Kolejne nazwiska, kolejne odkrycia i takim odkryciem w tym roku jest, słuchajcie, dla mnie Katarzyna Wolwowicz, która najpierw ujęła mnie całkowicie domestic thrillerem w Otchłani, o którym Wam ostatnio zresztą opowiadałam, a teraz poznałam jej serię kryminalną z komisarz Olgą Balicką w roli głównej. I to właśnie o tej serii kryminalnej Wam dzisiaj opowiem. Bez spoilerów, o trzech tytułach serii kryminalnej Katarzyny Wolwowicz będzie dziś i będą Niewinne ofiary, Fałszywe tropy i Toksyczne układy, książki, które recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Zwierciadło. Mamy tu tajemnicę zbrodni, śledczą, która nie odpuszcza, a w tle niezwykle klimatyczną Jelenią Górę. Olga Balicka, komisarz Olga Balicka, śledcza jeleniogórskiej policji. Nie cofa się przed żadnym wyzwaniem, nie odwraca wzroku, podejmie się każdego kryminalnego zadania. Czy to sprawa brutalnego morderstwa dwójki małych dzieci, jak w Niewinnych ofiarach, czy niewyjaśniony wypadek samochodowy, jak w Fałszywych tropach, czy spisek związany z organizacją tej wielkiej farmy, jak w Toksycznych układach. Po pracy natomiast Olga toczy swoje sercowe boje. Czy to przystojny prokurator, czy może partner, były partner, który powrócił po latach. Jedno pozostaje pewne. Komisarz Olga Balicka nie bierze jeńców, a wszystkie sprawy doprowadza do końca. I powiem Wam, kochani, tak, z komisarz Olgą Balicką nie sposób się nudzić. W życie tej postaci wpadamy w sumie znienacka i zadomawiamy się w nim od razu. Wszystkie jej kolejne poczynania śledzimy z prawdziwym zaangażowaniem. Bez względu na to, czy mówimy tutaj o tych poszczególnych etapach kolejnego śledztwa, czy śledzimy jej osobiste, prywatne zmagania. Oba aspekty życia naszej bohaterki zdają się być w tych powieściach równie fascynujące, Ba, dopełniają się, a kibicowanie Oldze jest czymś zupełnie dla nas naturalnym. Skoro jednak o kryminałach i kryminale mowa, to tutaj skupmy się, słuchajcie, na zbrodni. To, co ogromnie mi się podoba, to słuchajcie, to, że Katarzyna Wolwowicz w swoich powieściach stawia na różnorodność. Każdy tom jest zupełnie inny. Raz, słuchajcie, uderza z grubej rury i już z miejsca otwieramy szeroko oczy ze zdziwienia na tę brutalność, na to wyrafinowanie zbrodni właśnie. Niewinne ofiary to jest zresztą świetny przykład tego, jak podbić napięcie do nieprzytomności i trzymać czytelnika w tym napięciu do samego końca. Innym razem stawia, słuchajcie, na intrygę bardziej skomplikowaną, ale również bardziej rodzinną, tak można się wyrazić. Tutaj warto przyjrzeć się właśnie dramatom, które ukazała w Fałszywych tropach. Równie fascynująca jest intryga w Toksycznych układach, najnowszej części odsłonie właśnie tej serii. Tutaj, słuchajcie, przygląda się wielkiej farmie, czyli przemysłowi farmaceutycznemu. We wszystkich tych powieściach stawki i poprzeczka są postawione naprawdę wysoko. I tak jak powiedziałam, każdy tom jest inny, każdy tom jest zróżnicowany. Co więcej, tutaj sama Olga ewoluuje, ona się zmienia i musi również podjąć też zupełnie nowe dla siebie role. I to, co już Wam mówiłam przy okazji w Otchłani, Katarzyna Wolwowicz pisze i z taką prostotą, ale też z pomysłem i z zaangażowaniem. Co najważniejsze, nie bawi się ani w metaforyzowanie, ani w upiększanie kryminału. Nie przekracza też granic dobrego smaku. Kiedy mówimy chociażby o opisach miejsca zbrodni i samej zbrodni, one są proste, wyraziste i jednoznaczne. Tutaj wystarczą dwa, trzy zdania i wszystko, słuchajcie, staje się jasne. Ona stawia, słuchajcie, na swoich bohaterów, na relacje między nimi i oczywiście na dochodzenie. Celem jest śledztwo, celem jest dążenie do prawdy, a często ta prawda jest o wiele bardziej pogmatwana, bardziej skomplikowana niż mogłoby się wydawać na początku. Co więcej, tutaj zawsze zaangażowanych jest więcej osób, niż mogłoby się wydawać. To, co jeszcze zauważyłam, to jest, słuchajcie, to, że czas w tych powieściach, on nie stoi w miejscu. Nie. On pędzi naprzód, a bohaterowie razem z nim. Pomiędzy tomami mamy przerwy, powstają wyrwy czasowe, powstają takie puste przestrzenie, w których coś się dzieje. Nasi bohaterowie żyją swoim życiem. Życie bohaterów po prostu posuwa się naprzód, nie zatrzymuje się na szczegółach. Każdy kolejny tom to nowa sprawa, nowe śledztwo, ale życie toczy się dalej. I powiem Wam, że seria z Olgą Balicką, tak jak wcześniej thriller w Otchłani, sprawiła mi moc czytelniczej frajdy. Autorka nie eksperymentuje tutaj z formą, ona tworzy kryminał spójny i ciekawy. Taki, który śledzimy z radością odkrywania tego, co wydarzy się dalej. To, co uwielbiam, to sama Olga Balicka. Słuchajcie, dlatego, że to jest taka postać napisana tak w taki bardzo rzeczywisty sposób. To jest taka bohaterka z krwi i kości. To jest osoba, która mierzy się z bardzo rzeczywistymi problemami i z rzeczywistymi wyzwaniami. Słuchajcie, żadna z niej super bohaterka, ona jest po prostu Kobietą, jest policjantką, jest śledczą, jest kochanką. Jest jedną z nas i to po prostu jest w niej najlepsze. I za nami, słuchajcie, jak dotąd trzy tomy tej serii. Warto je czytać po kolei, dlatego że o ile sprawy są inne i każda dotyczy innego właśnie śledztwa, to jednak życie naszej bohaterki rozwija się czasowo i po kolei, że się tak wyrażę. Więc zaczynamy od Niewinnych ofiar, potem Fałszywe tropy, Toksyczne układy, a ja mam nadzieję, że Katarzyna Wolwowicz już sięga po pióro i Olga znów niebawem zapuka do naszych drzwi. Trzy tomy serii z Olgą Balicką do wygrania w naszym konkursie z wydawnictwem Zwierciadło, a pytanie konkursowe brzmi: która kobieca postać literacka jest waszą ulubioną kobiecą postacią i dlaczego właśnie ta, a nie inna? Słuchajcie, swoje ulubienice podrzucajcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki pojawią się i w opisie pod filmem, też w poście dedykowanym na społecznościach YouTube, który pojawia się co kilka tygodni. I możecie również brać udział w konkursie pod postem na blogu. Katarzyna Wolwowicz. Proszę wyjąć kajeciki, zapisać sobie to nazwisko, proszę sięgać po jej powieści. Fantastyczny domestic thriller w otchłani i seria kryminalna z Olgą Balicką. Zaczynamy od Niewinnych ofiar. Słuchajcie, fantastyczne tegoroczne odkrycie, jeżeli chodzi właśnie o naszą rodzimą pisarkę, która tworzy opowieści o zbrodni. Każda jest inna, zróżnicowana, czyta się fantastycznie. To, co chciałabym jeszcze zaznaczyć, a czego wcześniej nie zaznaczyłam, to jest to, że w powieściach Katarzyny Wolwowicz są sceny. To znaczy seks traktowany jest tutaj jak najbardziej naturalnie, jako część życia naszych bohaterek właśnie i bohaterów. Te sceny w żaden sposób nie dominują przestrzeni literackiej tutaj ani fabuły, one po prostu uzupełniają ich życie osobiste. Czyta się z przyjemnością, słuchajcie, odkrywa się kolejne elementy śledztwa również z niemałą satysfakcją, dlatego że Katarzyna Wolwowicz potrafi tutaj nieźle zakręcić, zakombinować w taki sposób, że nic nie jest takie oczywiste, jak mogłoby się wydawać. I to jest fantastyczne, jeżeli chodzi o kryminały. No i jeszcze, słuchajcie, Jelenia Góra, bo o niej nie wspomniałam. Jelenia Góra i okolice, fantastycznie opisana miejscówka, tym bardziej właśnie zimową porą, kiedy rozpoczyna się cykl z Olgą Balicką i kontynuuje w Fałszywych Tropach. Tutaj właśnie jest taka zimowa pora, potem jakby przenosimy się w czasie, ale tutaj nic nie mogę powiedzieć. <laughs> No właśnie, ale słuchajcie, fantastycznie opisana miejscówka, Jelenia Góra, okolice, malowniczo i jednocześnie niepokojąco, tym bardziej kiedy pewne sceny właśnie tutaj się rozwijają, sami się zresztą przekonacie. Mam nadzieję, że sięgniecie właśnie po serię z Olgą Balicką, będziecie się pysznie bawić, jeżeli jesteście miłośnikami literatury gatunkowej. Zróbcie sobie przyjemność i poznajcie tę wyjątkową bohaterkę i wyjątkowe pióro naszej autorki. Zapraszam również do poczytania o książkach na blogu Wielkiego Buka, a my, kochani, widzimy się niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!